Witam kochani, jesteśmy w galerii Aleja 47. Na plakatach wszędzie było, iż Jerzy Buzek otworzy galerię wernisaż pod tytułem Stop Smog o 18:30. Niestety okazuje się, że to było o 17:30, że plakaty zostały poprawione. My takiej wiadomości nie mieliśmy wcześniej, więc przejdę tylko tak, może kogoś poprosimy, żeby nam opowiedział coś o tym wernisażu i będziemy się żegnać. Może uda nam się jeszcze do Muzeum Częstochowskiego wejść. Ja Wam tu pokażę troszeczkę. Jest sporo osób, które biorą udział w tym wernisażu. Jest dosyć głośno. Przypominam, jest to wernisaż pod tytułem Stop Smog i otwierał ją Jerzy Buzek. Pełno znajomych twarzy, kochani. Tu przejdziemy, ja Wam pokażę. O.
Tu mamy,
To wysoko. To jest niemożliwe.
jak kochani widzieliście, Jerzy Buzek podpisuje jakieś książki.
Pani, przypominam, europoseł, znaczy kandydat na europosła Jerzy Buzek, lista numer 1, otwierał wernisaż tutaj w Częstochowie w galerii przy Alei 47. Tego stika białego szukam.
Sesja.
Trzymaj, trzymaj.
My się znamy z Akademii Polonijnej. Ja pracowałam na Akademii Polonijnej w latach 2002-2004, jak pan premier był tam prorektorem. Tak, i nawet pan robił z nami takie, to się nazywało wywiady, rozmowy z pracownikami, z nauczycielami. Ja uczyłam angielskiego.
O, tak, tak.
Czy ja mogę mieć ogromną prośbę przez wzgląd na Akademię Polonijną, żeby pan premier zgodził się ze mną zapozować na tle mojego dzieła, na tle mojego zdjęcia?
Ale za chwilę.
Tak. Proszę pana premiera, żeby zapozował.
Napisałem ważną rzecz.
Bardzo dziękuję. I ja chciałam tak zrobić zdjęcie w domu
Ale zdjęcie
Panie Jurku, dla Częstochowa Info Video dwa słowa.
państwa.
Troszkę, bo pan kandyduje lista numer 1 tu z Okręgu Śląskiego i o naszej tym wernisażu. Jak dwa słowa, jakby pan dla Częstochowian coś powiedział.
Częstochowa jest coraz lepszym miejscem do uprawiania biznesu, bo tu macie naprawdę wiele małych i średnich przedsiębiorstw, ale jest również niezwykłym miejscem do życia. Proszę pamiętać, że jest tutaj i uniwersytet pełnowymiarowy, i politechnika. W końcu mało jest takich miast. Oczywiście jest wśród tego Kraków czy Wrocław, ale Częstochowa dołączyła. Jest tu bardzo wielu studentów. Właśnie mamy juwenalia, które nazywają się kominalia tym razem, bo jest specjalny rysunek z Leonardo da Vinci na jednym z kominów. Macie tutaj fantastyczne pomysły. Ludzie tego potrzebują, projektów społecznych. Potrzebują takiego spojrzenia na ich codzienne potrzeby. I właśnie z tego wynikała wystawa, na której jesteśmy. Stop Smog. Tak postanowiłem ją zatytułować, bo to chodzi o to, żebyśmy ratowali czyste powietrze, bo ono nam jest potrzebne do życia. A dzisiaj w Polsce, w wielu, wielu miastach nie mamy dobrego powietrza. Jedno z najgorszych w Europie. To jest groźne. Tyle zgonów w ciągu roku. Trzeba temu zapobiegać. Artyści wspaniale odpowiedzieli na to, Na walkę z tym zagrożeniem. Jestem im bardzo wdzięczny. Cały ten pomysł ulokowałem w Częstochowie. Poprosiłem dwie panie z Częstochowy, żeby zajęły się stroną organizacyjną, a przede wszystkim artystyczną całej wystawy. Naprawdę wspaniałe prace. Jeździmy od Brukseli, bo tam był wernisaż, poprzez różne miejscowości w województwie śląskim. Na niedawnym Europejskim Kongresie Gospodarczym oglądało tą wystawę kilkanaście tysięcy ludzi. To rzadko się zdarza. Wystawa malarstwa, rysunku, grafiki, zdjęć. Wspaniała. Artyści mówią o zagrożeniu i zwracają się do nas wszystkich. Musimy wspólnie przeciwdziałać takiemu zagrożeniu dla życia każdego z nas.
Ostatnio jest pan w Częstochowie aktywny, wiemy o tym i mamy nadzieję, że no, dostanie się pan do Parlamentu Europejskiego i będzie pan jeszcze więcej na rzecz również ochrony środowiska.
Wie pani, ja cały czas jestem w Częstochowie, jestem tu obecny. Parę lat trwało ubieganie się przez obecny uniwersytet, przez Akademię imienia Jana Długosza, aby zostać pełnowymiarowym uniwersytetem. I powiem szczerze, że cały czas zabiegałem o to w różnych ośrodkach krajowych, bo to zależało od takich właśnie decyzji. I cieszę się bardzo, że to się udało, a dzisiaj, że udała nam się wystawa, wernisaż tutaj w Częstochowie, gdzie właściwie jest centrum tej wystawy artystów, którzy przedstawili nam wszystkie dzieła mówiące o czymś, co nas wszystkich powinno boleć i z czym wszyscy wspólnie powinniśmy walczyć. Zagrożeniem smogowym.
Dziękujemy serdecznie i życzymy powodzenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję pięknie.
Dziękuję. Kochani, był to Jerzy Buzek, który opowiedział nam o sprawach związanych z ochroną środowiska, jego pracą nad tym tematem. Także jeżeli ktoś pana Buzka lubi, też można również zagłosować w eurowyborach na niego.
Pani, widzieliśmy również panią poseł Leszczynę. Spróbujemy dwa słowa od niej uzyskać. Pani Izo, o teraz dla Częstochowa Info Wideo dwa słowa na temat tego wernisażu, ponieważ już pan Jerzy Buzek parę słów nam o tym powiedział, no ale pani pewno też jest z tym tematem zaznajomiona, tak bliżej troszeczkę nam powiedzieć w krótkim dwóch, trzech zdaniach.
Ja nie jestem niestety artystą, tylko politykiem. Od paru lat zajmuję się finansami, dlatego zacytuję takiego mojego ulubionego inwestora giełdowego, Warrena Buffetta, który mówił zwykle tak, że ceną jest to, co płacisz, a wartością to, co dostajesz w zamian. I myślę, że czyste powietrze to jest taka wartość dla nas wszystkich, dla wszystkich ludzi na świecie, dla nas Polaków, że warto za to zapłacić naprawdę dużo, bo cena, jaką płacimy za smog, to czasem cena naszego życia i po prostu naprawdę trzeba z tym walczyć.
W Częstochowie dosyć dużo się w tym kierunku robi, ale z rozmów z osobami wiele osób podkreśla, że dotacje powinny być troszkę większe, jeżeli chodzi o ochronę środowiska i do pieców, do wymiany pieców, no bo to nie są takie duże koszta, a szczególnie ludzie mówią o tym, że sama wymiana pieca to nie wszystko. Później jednak ten opał, tak.
Trzeba opał. Dokładnie ma Pani rację, znaczy no z pieniędzmi to jest tak, że ich jest zawsze za mało, że ta kołdra jest zawsze za krótka, dlatego bardzo ważne jest to, żeby dobrze zagłosować w niedzielę, Żebyśmy z Unii Europejskiej mogli dostać więcej pieniędzy, te 100 miliardów złotych, o których mówi Grzegorz Schetyna, to są naprawdę realne pieniądze, które będzie można przeznaczyć na walkę ze smogiem. A pamiętajmy, walka ze smogiem to nie tylko lepsze samochody, które nie wytwarzają tyle CO2 i zmniejszają emisje, ale to przede wszystkim wymiana pieców, o których pani mówi, a nie da się tego zrobić bez dofinansowania i to także przynajmniej przez jakiś czas dofinansowania opału, bo piec to jednorazowy wydatek bardzo duży, dobrze, że jest dotacja, ale później wiadomo, że trzeba przestać wreszcie palić tym, czym palić nie powinniśmy.
Dziękujemy serdecznie za wywiad o brudnych w sumie sprawach, ale przy pięknym śpiewie ptaków. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego.
Kochani, dziękujemy pani Izie Leszczynie za wypowiedź. I cóż, relację dzisiaj z wernisażu zakończymy. Naprawdę warto tu przyjść, pooglądać malarstwo, dzieła artystów i przy fajnym śpiewie ptaków, fajna atmosfera. Zapraszam Was serdecznie. Aleja Najświętszej Maryi Panny 47. Zapraszamy serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się. Jak będzie jakaś inicjatywa, znów szybciutko postaramy się być na miejscu. Nie zawsze możemy się dowiedzieć o pewnych rzeczach. Mam nadzieję, że jeszcze parę osób się zaangażuje w działanie na rzecz naszej sieciówki. Lajkujcie, udostępniajcie, rozwijajmy razem naszą stronę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.